Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię z gry Konie i Kucyki. Nagrywam to na innym komputerze, także jeżeli dźwięk będzie troszeczkę inny, no to ten, po prostu nagrywam to na innym komputerze. Wiem, że pewnie czekaliście na jakieś inne gry o koniach, także rozpoczynam właśnie serię z kolejnej gry, tym razem jest ona na P C. Podejrzewam, że większość z nas, z Was zna tą grę, także zaczynajmy. Tryb przygodowy. Zrobimy sobie nowy profil oczywiście. Dobra. Na początek oczywiście musimy sobie stworzyć taką oto dziewczynę. Zobaczmy, jakie to są wszystkie te kolory włosów. Dobra, może być tak. Ubranie. Może być. Dalej. Damy po prostu moje imię. Dalej. Czyli na początek nasz konik hanowerski, fryzyjski, andalus. Damy fryza. Co mi tam? Niech będzie kary. Okej. Dobra. Twoim zadaniem będzie przywrócenie temu miejscu jego utraconej świetności. Postaraj się zrównoważyć stosunek pomiędzy czasem i pieniędzmi, stosując się do potrzeb twoich koni i gości. Dobra. Co my tu mamy dzisiaj? Mhm. Co dzisiaj mamy do zrobienia? Okej. Weź konia do boksu i nakarm go. Więc idziemy do stajni. Ja pamiętam, że bardzo lubiłam grać w tą grę. Jest ona bardzo fajna, także zresztą za chwilę zobaczycie.
Aha, tu jest nasz konik na pastwisku, więc idziemy po niego. Chodź, koniku. O, udało nam się odebrać naszego konika, więc idziemy z nim do stajni. Otwórz drzwi. O, dobra. Muszę jeszcze się trochę zapoznać z tymi klawiszami, bo wiecie, to inny komputer niż zazwyczaj używam. Więc no. Na początek może wstawimy go do boksu, tak myślę. Odprowadź konia. Jeszcze musimy go nakarmić, więc chodźmy tutaj. Zawieź siano. Dobra, zostało jeszcze trochę siana, więc mamy siano. Zanieś wiadro. Okej. Osiągnij rangę jednej gwiazdki. Spróbuj wyczyścić kopyta. Wyrusz na przejażdżkę po polach, zwiększ poziom umiejętności konia, zwiększ poziom zaufania, wybuduj ujeżdżalnię, podnieś marchewkę. Okej. To jak nasz konik sobie zje, czekamy chwilę, aż on sobie tutaj zje i wtedy może spróbujemy go wyczyścić. Także widzę się z wami za chwilę. Okej, słuchajcie, już nasz konik sobie zjadł, więc na samym początku um, zmienimy jego imię, bo mi się nie podoba, więc zmienimy to imię. Myślę, że damy, z racji tego, że jest to fryzyjski, no to dajmy na to um, Tornado. Tylko chwila. Dobra. Dalej. Mamy naszego konika. I teraz y, myślę, że go wyszczotkujemy.
Wyszczotkujmy naszego Fryzyjczyka. Troszkę ma brudne nóżki, więc trzeba tutaj... Się boli? Nie pamiętam dokładnie, jak się to czyściło, więc wiecie. Tutaj jeszcze. Okej. Pierwsza złota podkowa. O! Udało Ci się osiągnąć wysoki standard opieki nad końmi. Twój koń otrzymał złotą podkowę za higienę. O, fajnie. Dobra. Więc zdobyliśmy tak jakby pierwszą nagrodę. Dobra. Czy on jest czysty? Tak myślę. Chyba nasz konik jest czysty, więc wstecz. No tak, wracamy. Okej, skoro już go wyczyściliśmy, to może teraz czyszczenie kopyt.
O, mamy kolejną złotą podkowę za higienę kopyt, świetnie. Więc to już mamy, zobaczmy. Okej. Czyli teraz. Myślę, że pojedziemy sobie teraz na przejażdżkę. Więc prowadź konia. I sobie weźmiemy siodełko. Jedno czarne siodło. Aha. Czyli muszę jeszcze zwiększyć zaufanie konia. Dobrze. Czy jeszcze mamy za małe zaufanie trochę? Odprowadź. Tutaj było jeszcze coś takiego jak głaskanie, jeżeli dobrze pamiętam. O, możemy mu zapleść grzywę. Dobra. Będzie miał ładną grzywę. Um. Dobra, może jeszcze go trochę poczyścimy. Może to jeszcze uratuje zaufanie. O, może weźmiemy taką szczotkę. O, tą szczotkę lubię o wiele bardziej. Widzicie, od razu mamy lepsze zaufanie z koniem, jak mamy taką szczotkę. Więc sobie od razu poprawimy zaufanie, a nie na głowę. Wiem, że nie jest brudny, ale po prostu, żeby zdobyć jego zaufanie, trochę sobie go pomasujemy szczotką. Tak też można, nie? Ale zobaczcie, jak on jest śliczny. Taki śliczny tornado. No, trochę sobie go tutaj pomasujemy szczotką. Tutaj konie uwielbiają szczotkowanie, więc możemy nawet do końca zapełnić ten pasek zaufania, jak nam się uda. Albo przynajmniej do połowy tego paska, jak nam się uda.
<clears throat> Dobra, myślę, że jest ok, więc wracamy. I teraz na pewno już będziemy mogli go osiodłać. Czyli rangę. O, udało nam się, dobra. Teraz musimy jeszcze kilka rzeczy tutaj zrobić. Prowadź konia. Teraz pojedziemy sobie na przejażdżkę, z racji tego, że nam już wystarczająco ufa ten konik. Otwórz drzwi. I sobie już od razu wsiądziemy na konia. Pogłaskaj najpierw. I dosiądź. Dobra. No i sobie jedziemy. I pójdziemy teraz do bramy naszego tutaj terenu. Otwórz bramę. No, więc zaraz sobie się wybierzemy na przejażdżkę. Okej, dobra. Teraz rozpoczynamy swoją przejażdżkę na koniku. Trochę bardziej przyspieszymy.
I sobie trochę pojeździmy. Moim zdaniem ta gra jest bardzo fajna pod względem realizmu. Może jakość nie jest najlepsza, ale uwielbiam tą grę właśnie za taką realistyczność. I teraz uwaga, z racji tego, że jedziemy tak szybko, to pora oczywiście na przeszkody. Woohoo! Oh yeah! Uwielbiam po prostu tą grę właśnie za to, że można tak sobie jechać galopem.
Dobrze.
Szyb... Szybciej! Dobra, teraz sobie zwolnimy, żeby...
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
No. On tak sobie... Teraz sobie będziemy tak.
Dobrze.
Nie, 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 nie.
Bardzo dobrze.
Nie aż tak szybko.
Bardzo dobrze.
No. Ech.
Bardzo dobrze. Dobrze.
Nie aż...
Bardzo dobrze.
Nie aż tak szybko. Muszę trochę...
Bardzo dobrze. Dobrze.
Trochę zapano...
Bardzo dobrze.
Trochę zapanować nad tymi klawiszami, bo widzicie. Cały czas niechcący klikam i trochę za szybko jedziemy. Nie chcę, żeby aż tak ten koń się zmęczył.
Bardzo dobrze.
No, tutaj mamy plażę. Bardzo ładny teren i w ogóle nawet widać, jak koń. Widzicie? Tak jak chodzi, to widać, że chodzi po trawie i po piasku, że tak odskakuje, nie? Wiecie, o co chodzi. Może trochę jednak szybciej, ale nie aż tak bardzo szybko.
Dobrze.
O, takim właśnie. To jest chyba nawet galop, tak mi się wydaje. Albo to raczej galop, tak myślę, więc możemy tak sobie jechać. Zobaczymy, czy są jeszcze jakieś przeszkody tutaj. Bo bym chętnie coś jeszcze zaliczyła. Bo na razie były tylko dwie. Ale może coś jeszcze znajdziemy z tych przeszkód.
I tak od razu wam powiem, jak sobie tutaj jedziemy, jakie jeszcze gry mam na tym komputerze. To z takich gier o koniach mam tutaj jeszcze konie, Kocham Konie dwa, którą bardzo lubię, więc na pewno za niedługo będzie odcinek z tej gry. I tutaj jeszcze mam grę Saddle Club, więc czekajcie, a na pewno będą odcinki z tych gier. I na pewno jeszcze rozpocznę serię z The Sims trzy, bo mam też tutaj, więc czekajcie na to.
Dobrze.
Chciałabym przyspieszyć jeszcze bardziej, ale coś mi nie idzie. O, teraz. Dobra. Więc jeszcze raz sobie przeskoczymy. Umiejętność.
Bardzo dobrze.
Trochę wolniej. Sobie najedziemy jeszcze na jedną przeszkodę. I myślę, że możemy wracać. Tylko jeszcze nie teraz. O. Teraz trochę, trochę wolniej.
Bardzo dobrze.
Chcemy większy poziom umiejętności konia. Dobra, jeszcze musimy trochę zwiększyć, więc możemy jeszcze trochę pojeździć, jak nam się uda. Tam, tam trochę, tam widzę są przeszkody, więc może jeszcze, może jeszcze tam pojedziemy.
Dobrze.
<clears throat> Nie aż tak szybko. No, trochę muszę jeszcze się opanować z tymi klawiszami, ale spokojnie.
Dobrze.
Tam jest następna przeszkoda.
Bardzo dobrze.
Tam jest następna przeszkoda. Dobra, może uda nam się do niej dobiec. Wow! Ech. Wiecie co? Chyba będziemy musieli wrócić do stajni. Więc myślę, że będziemy już wracać, bo jednak koń jest trochę zmęczony. Więc wrócimy sobie do naszej bramy. Ale nie chcę tak szybko.
Bardzo dobrze.
Bo widzicie, mamy już czerwony ten pasek, więc sobie wrócimy do stajni.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Dzisiaj grafika nie powala, ale no. Okej. Wracajmy do stajni, bo nasz koń opadł z sił.
Dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze.
Nie. Nie aż tak.
Bardzo dobrze.
Nie aż tak szybko. Chciałabym wrócić do stajni.
Bardzo dobrze.
Więc chodźmy. Naciśnij spację, aby wrócić do stajni. Okej. Dobra. Jesteśmy. Więc koń musi troszeczkę odpocząć, więc myślę, że nakarmimy go, wyczyścimy. I spróbujemy jeszcze znaleźć marchewki, bo z tego co widziałam, to jest nasze jeszcze jedno zadanie, żeby właśnie znaleźć marchewki. I pamiętam, że jak sama grałam w tą grę, to nie udało mi się dograć nią do końca, więc zobaczymy, czy tutaj na kanale mi się uda. Siądź. Albo siodło i teraz wyczyścimy konia, oczywiście po jeździe. Kopyt nie musimy czyścić, ale widzę, że potrzebuje szczotkowania.
Okej. Skoro już jest czysty, no to sobie wyjdziemy. Okej. Czyli to dzisiaj nam się udało zrobić kieszonkowe, dobra. Dzisiaj akurat nic nie zrobiłyśmy, ale... Dobra. Mhm. No, myślę, że to zrobimy sobie już w następnym odcinku. Także jeżeli Wam się spodobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzach, czy graliście w tą grę i jak się Wam podobała. I czekajcie oczywiście na kolejne odcinki. Jeżeli nie chcecie ich przegapić, to zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia.